Witam Cię serdecznie w piętnastym odcinku z cyklu Asia Marketing dla psychologów, coachów i trenerów. Dzisiaj przychodzę do Ciebie, żeby Ci opowiedzieć bajkę. Bajkę o orle. Teraz Ci ją krótko przeczytam i później opowiemy sobie, jakie są moje wnioski z tej krótkiej bajki. Zaczynamy. Posłuchaj chwilę. Pewien człowiek znalazł jajko orła. Zabrał je i włożył do gniazda kurzego w zagrodzie. Orze, orzełek wylągł się i wyrastał ze stadem kurcząt. Przez całe życie zachowywał się jak kury, myśląc, że jest podwórkowym kogutem. Słuchajcie, orzeł myślał, że jest kogutem. Drapał w ziemi, szukając robaków. Piał i gdakał. Potrafił nawet trzepać skrzydłami i fruwać kilka metrów w powietrzu. Bo przecież tak właśnie fruwają koguty. Minęły lata i pewnego dnia zauważył wysoko nad sobą na czystym niebie wspaniałego ptaka. Płynął elegancko i majestatycznie wśród prądów powietrza, ledwo poruszając złocistymi skrzydłami. Orzeł patrzył w górę oszołomiony. Co to jest? Zapytał kurę stojącą obok. To jest orzeł, król ptaków, odrzekła kura, ale nie myśl o tym. Ty i ja jesteśmy inni niż on. Tak więc orzeł więcej już o tym nie myślał i umarł, wierząc, że jest kogutem w zagrodzie. Słuchajcie, słuchaj, może się zastanawiasz, po co ci przeczytałam tą bajkę teraz. Ale to jest naprawdę super refleksja na temat naszego potencjału, na temat wiary albo niewiary w siebie, na temat tego, że inni nam podcinają skrzydła. I słuchajcie, często jest tak, że nie wykorzystujemy swojego potencjału, czyli nie robimy czegoś, co byśmy bardzo chcieli, ale to coś, co chcemy, ta taka siła wewnętrzna, takie pragnienie jest często tłumione albo przez nasze myśli i słyszymy, albo może wiele razy słyszałaś takie myśli, które w głowie pojawiały ci się typu to nie jest dla mnie, to jest za trudne dla mnie, albo nie poradzę sobie, albo będę zmęczona. To są takie wewnętrzne też takie wymówki, um, takie połączone z lękami, bo za tym kryje się lęk.
Przed różnymi ocenami, przed konfrontacją siebie w nowej rzeczywistości. Albo jakie mogą być jeszcze, co możesz jeszcze do siebie mówić, jakie komunikaty, że a co powiedzą inni. Często też się przejmujemy opinią in, innych, a co jak mi się nie uda i tak dalej. Więc jakby z jednej strony nie wykorzystujemy tego potencjału, marnujemy go poprzez brak wiary w siebie. Yy, Brak też takiej siły do zmiany. To wszystko można też wypracować, odkryć w sobie. Po kolejne, na przykład yy, z jednej strony mamy komunikaty, które my kierujemy do siebie, nasze komunikaty, a z drugiej strony możemy też mieć komunikaty takie mm, ciągnące w dół negatywne myśli kierowane przez inne osoby. Na przykład ktoś może ci już powiedział nieraz, może słyszałeś takie zdania: co ty wymyślasz, to nie jest dla ciebie, przecież masz dzieci, masz rodzinę, daj sobie spokój, nie uda ci się i tak dalej. Tych wymówek jest, tych takich komunikatów może być wiele. I ja też w swoim życiu też spotykam się z takimi komunikatami, już teraz coraz mniej, bo no właśnie, to wszystko zależy, <laughs> jakich zadań się w życiu podejmujesz, bo na przykład jeżeli to są takie dosyć nietypowe decyzje typu miałam, opowiem Ci o moich takich trzech nietypowych sytuacjach, gdzie spotkałam się właśnie z, z takimi opiniami właśnie od innych, bo jeżeli chodzi o te takie moje demony, ja to nazwę demony, to staram się je tak konfrontować ze sobą, zapisując je i rozumiejąc, co się za tym kryje. Jeżeli chodzi o komunikaty od innych, to opowiem Ci o tych trzech sytuacjach. Po pierwsze, to była taka sytuacja, gdzie byłam na etacie, miałam ciepłą posadkę i postanowiłam, miałam też mieszkanie swoje w Poznaniu i postanowiłam wyjechać za granicę i to wszystko zostawić. No więc tutaj, jak powiedziałam w pracy o tym moim, o tej mojej decyzji, którą już podjęłam wtedy, no to spotkało się to z bardzo dużym zdziwieniem i co ja wymyślam, a jak ja sobie poradzę, a przecież nie znam dobrze języka i tak dalej. Więc to były takie obawy innych, nieuzasadnione, skierowane do mnie. No ale ja miałam tak silną potrzebę wyemigrowania, więc jakby to na chwilę tylko zatrzymałam w głowie i potem już puściłam i nie przywiązywałam się do tych lęków innych osób na temat mojej decyzji. Po kolejne, W związku z tym wyjazdem do zagranicy, do Niemiec, postanowiłam mieszkać w Niemczech, a studiować zaocznie w Polsce psychologię. No i jak w ogóle w wielu głowach osób pojawiły się takie, takie komunikaty kierowane do mnie, takie myśli i komunikaty, ale jak ty w ogóle sobie dasz radę? Przecież to jest niemożliwe. Czyli dla kogoś jakby z jego perspektywy to nie było niemożliwe, ale pamiętaj, to co dla kogoś jest niemożliwe, nierealne, to jeżeli ty bardzo tego pragniesz i bardzo tego chcesz, no to dla ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, tak? Nie ma, że się nie da. No i po trzecie to na przykład y, była rezygnacja z etatu, kiedy byłam w ciąży i <laughs> mój biznes nie był jeszcze rozwinięty na tyle, że mm, przynajmniej ten gabinet psychologiczny na tyle, że mogłam swobodnie sobie z tego etatu odejść. Ale no, przyszedł taki moment, gdzie chciałam całą swoją energię skumulować na rozwój gabinetu. I to odejście z etatu, no, było takie dosyć, to, to akurat w mojej głowie sobie robiłam różne takie jazdy, że no hej, no przecież oczekujesz dziecka, musisz mu zapewnić jakieś stałą, jakieś bezpieczeństwo w postaci tych finansów i tak dalej. No więc tu sobie robiłam niezłą jazdę, że no czy w ogóle dasz radę, nie wiadomo jak z twoją firmą i tak dalej. Ale znowu taka silna potrzeba mojego um, rozwoju i bycia własnym szefem była tak silna, że odrzuciłam te wszystkie takie negatywne myśli. Naprawdę, no one mi towarzyszyły, ale nie były takie dominujące na rzecz tego, po co to robię, dlaczego taką decyzję podejmuję, a nie inną. Więc jeżeli znałam moje dlaczego, a propos dlaczego, jest też taka książka, ja jej nie czytałam, ale jest rekomendowana. Zaczynaj od dlaczego. Simon Sinek, może ktoś czytał, jak nie, to polecam, bo ją mam i ktoś fajny ją poleca, <laughs> bo ja często mam dużo książek, których jeszcze nie przeczytałam, ale słyszałam, że są fajne. Więc tutaj myślę, że chodzi o to, żeby znaleźć właściwie po co chcemy coś robić. Właśnie znaleźć swoje dlaczego. No, później jeszcze miałam kolejne jakieś takie szalone, szalone w czyichś oczach pomysły i wtedy budzi się czyjś lęk i ktoś przelewa swoje lęki na nas, więc my mówimy temu lękowi stop, to nie jest moja obawa, to nie jest moje, to jest czyjeś i to ta osoba musi sobie z tym poradzić, że ona ma jakieś obawy w związku z naszymi pomysłami, działaniami, marzeniami, potrzebami, pragnieniami i tak dalej. Także dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Napisz mi w komentarzu, czy też spotkałaś się z jakimiś takimi lękami innych osób, czy swoimi, jak sobie z tym radzisz. Także yy, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.